Dobra, namówiliście mnie, nie musicie mnie namawiać nawet.
KISLU jest tak śmieszny.
Robimy to, widzowie. Kocham was. Ale twardy, o kurwa!
Szalony klikbe, żeby dalej wpajać widzom, że zbliża się nowy drop zebranek.
Mój nos! Złamałem sobie nos na ciastku, ja pierdolę.
Oj, tak, Luminicity.
Ała! Patrzcie! Jak poduszka powietrzna. On jest tak twardy, że...
Lajma. 5 złotych. Anita Shi będzie może z Daria?
Nie gadaliśmy o tym jeszcze, ale możliwe, że będzie.
Zawsze chciałem tak zrobić.
Zobaczymy. Jeszcze musimy to my przegadać jeszcze u siebie dokładnie.
O kurwa, mój dywan! Już idę, już idę, tylko jeszcze fikoła zawalę. Sekunda.
Jeszcze fikoła zawalę, daj mi sekundę, co?
To zrobię akrobację in... In, inna akrobacja z tego względu, że została wykupiona. Ło! Ło! Ło!
O, o, oj, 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 ała, ten dźwięk, ten dźwięk, ała!
Ło! O kurde, kręci się! Pomocy!
Ała, ała, ten dźwięk! Myślałem, że to kark sobie łamie.
Wow! Nie spodziewałem się, że się zakręci.
A to krzesło.
Prawie umarłem.
Ale jaka świeczka.
Na tym fotelu.
O nie, to jest ten shot.
Co masz takie odblaskowe ortaliony?
Normalnie, pa.
Co to jest za scena? Pokaż te spodnie, ale kozackie.
To było dobre, Kisielek.
Ej, mam pomysł. Zróbmy dogrywkę z Evronem, wyzwę go na Fame MMA, co wy na to?
O!
O, idealny pomysł. Czekajcie, czat, muszę na demach napisać jedno ogłoszenie. Cześć everyone. Jeżeli ktoś jeszcze nie jest na whiteliście, nie zrobił czeka, to prosimy o zrobienie.
MAJK i 4301. 5 złotych. Siemaneczko. Chciałem powiedzieć szefowi jak bardzo mam ci dupsko wylizać, żeby wyjść wcześniej, a powiedziałem jak bardzo mam ci wylizać KEKW.
Majki, ale to ty dzwonisz.
A ja chciałbym zapytać Zylaksa kiedy nowy patrol, bo 6 lat jest wyczekiwany sacz.
Będą patusy. Jak już.
Bez kitu.
On jest prawie mojego wzrostu, tylko że musiałby zbić z 30 kilo, ale mogliśmy się walić z Evronem. Taka by była dogrywka. Co wy na to?
Nie mogę.
Mniej więcej
Tego jeszcze nie było.
Aha.
Prosto z krzesła, uwaga.
na ukos muszą być, nie?
Ała.
Czyn.
Forior. Ała, kur...
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Jadłem miętusa i się tak zacząłem śmiać, że go wciągnąłem i mi wpadł do przełyku
Jak już oglądamy Kisielka, to może jeszcze alfabecik Widepi Pohapi.
Guziec Play.
Nie, proszę nie alfabecik, nie, proszę nie alfabecik.
5 złotych. Pytam jak twórcy dołączają na serwer i jakie są wymagania?
Guziec nie mamy tego jakoś publicznie określonego, ogłoszonego. Na chwilę obecną wzięliśmy wszystkich naszych znajomych i osoby, z którymi chcieliśmy pograć. Nie alfabecik, czat. Ja nie lubię alfabecików.
A może ty zrobisz fikołka lub dżdżownicę Widepi Pogład.
Kark bym sobie złamał, nie da się.
i prawie się
Alfabet z kiślem jest jedynym dobrym, o mój Boże, Gonik dobrze przekonuje. Czy Ksylax jest na serwerze? Jest.
udusiłem na live'ie, ale go szybko wyplułem.
Dantonator. 5 złotych. Ale Adzie czy Konradowi?
Psychopata.
Pozdrawiam cieplutko.
Boże.
Czekaj, opóźnienie.
Płotek elegancki taki będzie.
O kurwa.
Mhm.
No, tylko on będzie tak fiu sobie wokół całego hotelu i tam będą ładne działeczki do sprzedawania.
Mhm.
A widziałeś jaki to...
O kur... Boże!
Co jest?
Zawał! Jezus!
Co?
Czekaj, muszę coś podłożyć.
Czy on znowu robi fikoła? Dlaczego on robi tyle fikołków w ciągu dnia?
A mam, a ja wszystkie skinki wszystkie sprzedałem. Ej, czemu nie widać CS-a?
Czemu? Jaki akrobata!
O kur...
Najbardziej rozciągnięty streamer!
O! Ja umiem takie hinduskie. Tańczyłem brzuchem kiedyś, wiecie co? Dlatego jest taki duży i umięśniony. PPD. Ja pierdzielę. Wow!
Jo!
Poślizgłem się, zaraz jestem.
Siemka stary, powiem ci, że do momentu kiedy wszedłem na streama miałem dobry humor.
Ja pierdzielę, gówno.
Oho.
A potem widzę Węgorzyk i Werciok są modami, a ja wierny fan. Nic sacz.
Skutek, co ja mogę ci powiedzieć? Kto pytał? <laughs> KC Skut.
Czat 5 zł mi wisicie, pieprzę to. Ja pierdzielę.
Yy, I tam na tej wodzie, może przy
U Kiśla można za punkty kupić akrobację. Odważny chłopak, że dał takie rzeczy.
tej wyspie naszej, tam gdzie ta woda nie zamarza, to można sobie zrobić takie ogrodzenie i farmę może.
Elfi. 5 złotych. Siema widziałeś jak chce
Nie.
O ty kurwa!
dołączyć do ekipy Friza.
Psychopato zaj... Wiecie o co chodzi? Ja jestem myśliwym, jestem myśliwym, nie? Patrz kur...
Okej.
co się dzieje.
Hacia. A ty kurwa. A. A ty kurwa. A. Złapałem sowę, upolowałem sowę.
Hedwigę złapał! Kogu!
Chwytakiem za 5 zł. Ale mało tego, patrz to. Patrz to.
Zapraszam, zapraszam.
Dobra reklama.
No i tak się siedzi w tym jacuzzi jak za starych dobrych czasów.
No w tym jacuzzie, mhm.
Jacku...
Tak się siedzi ze starych dobrych.
O, to prawda.
O, nie.
Poczekaj, to jeszcze bardziej, Jasiu, poczekaj, obróć się do mnie przodem.
Ja nawet mam kostium.
O, jak za starych dobrych czasów.
Co wy robicie?
Co nic.
A Sylwia to w domu na telewizorze ogląda.
Z polą?
Ja patrzę na
Jasiu czekał kilka
Przepraszam.
Eskacza, bo nie ma sensu.
lat na to.
Przepraszam. Co czat? Jak zabij?
Jaka zwyrolska śmierć, ja pierdzielę. Halo, co to za zbliżenie na kamerkę? Szczegóły proszę pokazać. Co? Yy.
Opier...
Yy.
paluszka. Mam złotych jabłek, więc zaraz stąd spieprzam.
Oho, oho.
Czyli co już sobie możesz zrobić?
O, kutas! O, ku...
Spalisz się.
Cały sufit lawy się wylał. Calutki. Ło.
Edit box, Menda Woje.
Aha.
Kuba, you okay guys? Chat edit box. KISLU Game Play, Kuba is ok.
Narrator!
KISLU Game Play, emotikon szeroki uśmiech. Dreadburger, Kekmenda Wojewódzka, Kekmenda Wojewódzka, Kekmenda Wojewódzka.
Ja pier... <laughs> Ja nie wiem o co chodzi. Odebrana nagroda. Mm, czapki z głów. Mm.
A że chłop ma kiślu wiadro IRL?
Super. Mm. Um, a co ty robisz? Mm.
Klepie zombiaki na pyrę.
O, mm, jesteś taki odważny. Mm. Że nie mam lawy, już zużyłem całą.
O!
Jaja chyba zniknął za 5
Czekajcie, zacznij.
To na serwer zaraz.
minut, nie?
Poczekajmy, no już nie będą się, ale no kury na nowe nasadzą. Tych kur jest 10. O, wyjechał serwer.
Rafał.
O, <laughs> potrzebuję chyba pomocy. Aha.
Oho!
Dostałem bana?
Wow.
Ja niecelowo lagowałem serwer! No to se poekspiłem.
Wow, Rafał.
No cóż.
Armin Allen, dziękujemy ślicznie za 7 miesięcy.
Prawo czaszek jest obecnie nielogiczne.
Oho.
Tak, dość prymitywne, nie oszukujmy się.
Oho.
Prymitywne jak mieszkanie oddzielnie na wyspach i bicie się niczym plemiona, ale to już Kiślu.
Pięknie, pięknie pan
Już o tym
Wydaje mi
to
wspominałem.
się,
ujął. Ślicznie pan to ujął, aż zaklaszczę. Ale o swoją twarz, bo nie mam drugiej ręki wolnej.
Klap, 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 klap.
Fantastyczne słowa.
80 koni mechanicznych a podwozie 8 razy 4 nie?
O nie. O nie, oj, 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 o, ho, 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 ho.
A druga Scania na 20 to jest 650 koni, ma 8 na 4 ale jest taka bardziej jakaś masywna.
O, o, ho,
Jedna się nazywa Scania Streamline Topline, a druga się nazywa...
Ale że w policję?
Three hours later.
Idę sobie walić frajera.
Pojechali, skurwysyn.
Dobra. To jest dobra, walony grubas.
<laughs> Że jaki grubas? Wydupiaj na swój pas.
Oho.
Halo, hopie. Co pan robisz?
Oho, to się nie skończy dobrze, to się nie skończy dobrze.
Witam wszystkich. Cześć Krzychu, witam. Witam, witam. A nie, my tu jedziemy, git. Ty kurwa jeba!
O mój Boże, tirki życiem. Będzie trzeba kiedyś do tirków wrócić. Tirki życiem.
Jest, poleciał. Poleciał.
Kuba, dziękuję. Dziękuję. Kuba. Reską masz subgifta. Uciekam. Panowie, zjebali. Zjebaliśmy typa z Hiszpanii.
Ale że kierownicę sobie podłączył, jak ładnie.
Dawaj. Subgift będzie. Aż zjadę na pobocze, zaraz ci dać. Poczekaj. Aaa! Wyje typa. Dobrze.
Cala boca, manito.
Ogarnij się, pa jak leci. O kurde, leci. O Boże! O Boże! O kurwa! O Boże! Wpadł pod ziemię! Advance! Advance, co ty robisz? O Boże!
Ale Advance nie tego zramowali, co trzeba było.
No, niestety Advance. No na diecie jestem.
Patryk. 5 złotych.
Dlatego wpierdalam ser.
Cześć Skutek.
Cześć Patryk.
Sprawdźmy.
Dziękuję za piątkę.
Witaj Barf, witaj Mandziu.
Ale nie mam chleba. Nie mam chleba.
Ci na chlebkę Rafał, zaraz wysyła, nie przejmuj
Nie.
Ale mi tak smakuje serek.
się.
A masło też tak no co?
Nie.
Taką kostkę masła w rękę bierze.
A.
Jak lizaka będziesz wtedy, tak masło, rozumiem, liczysz po troszku.
Tak. Ty mnie...
W sensie, jak będziesz ordynarnie walił wódę, to trochę przypał, ale jak sobie tam
Nie, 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 no
Oho.
wypijesz lampkę wina, no
co ty? No wiadomo.
Wczoraj wyszedł update
to w czym problem?
No, widzowie, robimy tornado!
dodający M inaczej.
O!
Co to jest tornado?
Zajebiste oświetlenie w tirkach POGU.
O nie! Nie! O nie!
Nie wyszło. Jesteście.
Czekaj, co on powiedział? Co on powiedział?
Jesteście.
Na streamie jesteście. O nie, czyli to nie sąsiedzi byli. To nie byli sąsiedzi, o nie.
Rozjebani jest, a. Boże, Kisielek to jest osoba, którą naprawdę trzeba... Trzeba po pierwsze czcić, a po drugie, jeżeli otworzą kiedy naskolwiek z tego lockdownu, bierzemy go na każdą imprezę po prostu. Nieważne jak beznadziejna impreza, Kisielek sprawi, że każda będzie super. <laughs> Ja chcę iść z Rafałkiem na imprezę jakąś. Proszę, Pepo Wish pewnego dnia. Jezu, cudowne. Spoko bardzo. O mój Boże, złoty człowiek z tego Rafałka. Złoty człowiek. To filmik.